A internetem tradycyjnie wstrząsnęła kolejna teoria spiskowa i teraz wszyscy ją sprawdzają. No może nie wszyscy, ale widziałem, że wiele osób testowało to, co za chwilę wam pokażemy.
Cześć, jestem Kamil, jestem z Polski i chciałbym, żeby wszyscy w Polsce wiedzieli, że nas trują. Zobaczcie. O, nie da rady ten. Zobaczcie, tu jest, tu jest, nie wiem czy widać, tutaj przypaliło mu sweterek.
Tu przypaliło mi.
Trochę.
Kiedyś był biały, teraz jest taki.
Był biały. I zobaczcie teraz. Ten śnieg się nie topi w ogóle.
Nic się nie topi.
I śmierdzi jakimś plastikiem, jakimiś kwasami i, i pod wpływem zapalniczki ciepła tutaj nic się nie dzieje. I zobaczcie, jest czarno.
Patrzcie, to plastik jakiś jest.
To cała ta pandemia, to te politycy, to już jest w ogóle co z nami robią, to jest.
Oczywiście jest to nieprawda i za chwilkę pokażemy Wam dlaczego i w jaki sposób to właściwie działa. Tutaj działają zwyczajne prawa fizyki, nic więcej, nic mniej. Żadne jaszczury, żadni iluminaci, a już tym bardziej nie politycy, którzy całe szczęście nie mają jeszcze wpływu na prawa fizyki. No właśnie, żeby Wam to pokazać, użyjemy zapalniczki na paliwo, w tym przypadku jest to chyba propan, zdaje się, zapalniczki plazmowej, czyli zapalniczki elektrycznej, która żadnych spalin nam tutaj nie będzie wydzielała. No i oczywiście naszego gwoździa programu, czyli tej bryłeczki śniegu zebranego prosto sprzed studia Astrofazy. Będziemy tak sobie to stapiać, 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 stapiać i zobaczcie, że nie lecą nam tutaj żadne krople w tym momencie. Całość działa dokładnie tak, jak opisałem Wam wcześniej. Co prawda jest tu ciepło, więc ja już czuję, że pod palcami zaczyna mi się rozpuszczać powoli ta bryłka, ale i tak woda jest zasysana do środka. Śmierdzi to niemiłosiernie, to muszę przyznać, bo po prostu osadzają się te wszystkie syfy z zapalniczki na tym śniegu, ale nie jest on z plastiku. Nie znam takiego plastiku, który topiłby się na wodę w dodatku z, pod wpływem ciepła z palców. No widać, że to zaczyna być, o właśnie, teraz jak przekrzywiłem, dopiero zaczyna się to gdzieś roztapiać. To jest ta woda, którą ja rozgrzałem, co ciekawe, sobie tutaj pod palcami, żeby było śmieszniej, i tam już po prostu nie przyjmuje więcej wody ta bryłka. Natomiast z tej strony podgrzewanej dopiero teraz zobaczcie, ile czasu musiałem podgrzewać jedno miejsce, żeby zaczęło nam się to wszystko roztapiać. Więc z tej strony przyjął już maksa. Zobaczmy sobie teraz z drugiej strony. Ło. Tutaj jeszcze możemy sobie to zrobić. O, proszę bardzo. Dopiero teraz, po skurczeniu się do takiego, do takiego małego czegoś, więcej wody po prostu jest oddawane. Zobaczcie, jak zmieniło to strukturę. W tym momencie mamy już tutaj do czynienia nie z takim zwykłym śniegiem, ale praktycznie z lodem.
I gdyby nie to, że na zewnątrz panuje temperatura dwudziestu, dwudziestu paru stopni, to wszystko by po prostu było w jednym kawałku. Podobnie jak iglo. No właśnie, bo iglo jest chyba najlepszym możliwym sposobem, żeby wyjaśnić Wam, co tutaj się właściwie dzieje. Iglo, można powiedzieć naturalny, polowy namiot Inuitów, którzy w ten sposób chronili się przed zimnem i zimnym wiatrem oraz opadami śniegu i śnieżycami. W jaki sposób zbudować coś takiego? No, można powiedzieć nic prostszego. Musimy stworzyć sobie taką małą kopułkę ze śniegu, a następnie schować się w niej jak w jakiejś małej pieczarze czy małej grocie, która też ochroni nas przed warunkami atmosferycznymi. Ale to nie do końca tak. Gdyby zrobić iglo po prostu ze śniegu, no to w tym momencie mielibyśmy bardzo słabą konstrukcję. Spróbujcie wejść sobie na takiego bałwana chociażby i sam bałwan już pewnie zapadnie się pod waszym ciężarem. A co dopiero struktura, która jest kopułą i w środku jest pusta. No ale tutaj właśnie z pomocą przychodzi kolejny żywioł, czyli ogień. Ogień zaczyna rozpuszczać wewnętrzne, to znaczy wewnętrzne z punktu widzenia może tego siedzącego Inuita zewnętrzne, ale wewnętrzne ścianki takiego iglo i zamienia je w wodę oczywiście. Czyli dzieje się dokładnie to samo, co przed chwilą, kiedy podgrzewaliśmy zapalniczką tę naszą bryłkę śniegu, takiego zbitego śniegu, bo to też jest ważne, że to nie może być taki puszek do końca. Tu też będzie to działało, ale raczej z takiego puchu igla nie zrobimy. Potrzebujemy masy tego śniegu, takiej troszkę zbitej masy tego śniegu. W momencie, kiedy ta zewnętrzna warstwa zaczyna się rozpuszczać, no gdyby było tu tak ciepło jak u nas w studio, to to po prostu zaczęłoby to kapać i nic by z takiego iglo po pewnym czasie nie zostało. Ale ten ogień, który pali się wewnątrz i ogrzewa Inuitę, jednocześnie właśnie topiąc te wewnętrzne warstewki tego śniegu, zamienia je w lód, dlatego że na zewnątrz znajduje się całkiem gruba warstwa śniegu, która oczywiście ma odpowiednią ujemną temperaturę. Dzięki temu zamraża tę wodę, która wchłaniana jest wewnątrz tej struktury. A dlaczego woda jest wchłaniana wewnątrz struktury? Dlatego, że jest to struktura bardzo, bardzo porowata, więc i higroskopijna, po prostu wciąga wodę i nie pozwala jej wypłynąć na zewnątrz. No, jeśli temperatura jest oczywiście zbyt wysoka, no to w pewnym momencie dojdzie do przesycenia i nadmiar wody zacznie wypływać, co zresztą widzieliście też tutaj podczas naszego mini eksperymentu w warunkach temperatury pokojowej. Natomiast gdybyśmy to samo zrobili na zewnątrz, to moglibyśmy przez długi, długi, długi czas podgrzewać taką bryłkę. No w pewnym momencie oczywiście też tutaj ciepło z mojej ręki działałoby na niekorzyść, ale gdyby była to stojąca gdzieś tam wolno struktura, no to moglibyśmy podgrzewać ją tak długo, aż nie wysyciłaby się po prostu tą wodą. Woda natomiast zamarza wewnątrz, tworząc po prostu lity lód. I dzięki temu, że jest to lód, to to jest to już oczywiście dużo bardziej strukturalnie wytrzymały materiał niż taki sypki, zbity po prostu ze sobą śnieg. I dzięki temu takie iglo jest w stanie wytrzymać nacisk dorosłego mężczyzny, który zjadł obfity obiad, który stanąłby na wierzchu takiej konstrukcji. No i tutaj działa jeszcze oczywiście ta kopuła, która też rozkłada ten ciężar w odpowiedni sposób. Ale pokazuje to, w jaki sposób dzieje się to, że ten śnieg, który ta pani z innego kraju, nazwijmy to, próbowała roztopić, nie topił się tak od razu, nie kapał. No i skąd wziął się też ten ciemny nalot, który wzięła za stopiony plastik? Aby udowodnić Wam, że tak jest i że ten osad to nic innego jak po prostu efekty spalania się tego, co jest wewnątrz zapalniczki. Nie wiem dokładnie, co jest w tej, zaraz zobaczymy. Zapalarka gazowa i czy mamy tutaj um, jaki to jest gaz? No raczej nie. Ale te substancje zapachowe, które są w nim, to wszystko po prostu przy podgrzewaniu, przy takiej temperaturze, która tam się wytwarza, zaczyna się palić i zostaje taki właśnie śmierdzący osad. Więc podejrzewam, że w zależności od tego, jaka to by była zapalniczka, to mielibyśmy różny zapach i być może nawet kolor tego spalonego osadu. W takiej zapalniczce mamy paliwo i to paliwo się spala. Dokładnie właśnie o to chodziło. Kiedy zapalimy sobie taką zapalniczkę i zaczniemy ogrzewać śnieg, to generalnie będzie się działo z nim dokładnie to samo, co w przypadku plazmowej zapalniczki. Ciepło będzie nadtapiać te zewnętrzne warstwy, a woda, tak jak wspomniałem już wcześniej, będzie sobie wchodziła w tę porowatą część e, tej śnieżki. Natomiast na zewnątrz to, co się osadza i faktycznie bardzo nieprzyjemnie pachnie, jak jakiś plastik albo jakieś no coś dziwnego, spalonego i chemicznego, to nic innego jak po prostu spaliny, osad, który zostaje z tego paliwa, które spala się tutaj w takiej zapalniczce i w zależności od tego, jakie będzie to paliwo, będziemy mieli różne osady, więc zapach też będzie zróżnicowany. Także rzecz, można powiedzieć, bardzo codzienna i zwykła, ale nie zastanawiamy się nad nią na co dzień, stąd też można łatwo pójść w nadinterpretację i zacząć oskarżać różne dziwne spiski iluminatów, jaszczury, Billa Gatesa. No chyba że Bill Gates zrobił ten śnieg i faktycznie nie jest prawdziwym śniegiem. Nie, chyba wszystko jednak jest w porządku. W kolejnej części eksperymentu użyjemy tej plazmowej zapalary, żeby podpalić ten śnieg, rozgrzać go, żeby zaczął się topić, a żeby nie wytworzyć właśnie takiego osadu, więc do dzieła.
Co ciekawe, jest to eksperyment, który kiedyś był normalnym, tradycyjnym eksperymentem wykonywanym na lekcji chemii w szkole. Bardzo prostym zresztą eksperymentem, który pokazywał, jak to wszystko działa. No cóż, ja sobie przypominam moje zajęcia z chemii, gdzie mieliśmy świetnie wyposażoną salę chemiczną, różne odczynniki, przyrządy chemiczne, całe wyposażenie laboratorium i wykonaliśmy tylko jeden eksperyment nalania alkoholu do jajka i to w ramach kampanii przeciwdziałania alkoholizmowi, żeby pokazać, jak białko jest ścinane przez alkohol. A z tych wszystkich odczynników i wspaniałości, które tam w tej sali były, nie skorzystaliśmy nigdy. I to słyszę od wielu, wielu ludzi, którzy już nie są dziś uczniami, ale mówią, że po prostu te eksperymenty to była tylko mrzonka i właściwie się ich nie wykonywało. No i teraz mamy efekty tego właśnie w postaci takich filmów. I to nie jest tak, że Kasia nagrała ten film, jest jedna jedyna. Właściwie ten problem sztucznego śniegu wraca jak nie co kilka lat, to prawie że co roku. I co roku możemy usłyszeć o tym, że iluminaci zrzucają na nas pewnie chemtrailsami jakieś plastiki i inne dziwne substancje. No cóż, tak to właśnie wygląda. Dzisiaj miał być astrofon, ale będzie jutro, więc zapraszam na siedemnastą. No musieliśmy puścić to, żeby było w miarę świeże. Także do zobaczenia jutro o siedemnastej w Astrofonie, a już w niedzielę a też bardzo fajny odcinek, bo porozmawiałem z genetyczką Eweliną Kamińską o tym, czy cyberpunk mógłby zaistnieć w rzeczywistości. Chodzi oczywiście o wszczepy i tak dalej, oraz o hodowli sztucznych organów, więc koniecznie zajrzyjcie w niedzielę o siedemnastej.